Siema, siema, siema.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na sylwestrowym streamie z Tajpej, z Tajwanu, razem z Michałem. Dzisiaj zwiedzamy Tajwan, Tajpej. Zaraz coś tu się rozwali na ulicy, ale się nie udali.
Chodzi, jaki dym jest?
I będą wspaniałe fajerwerki z Taipei 101 wieżowca. Myślę, że będzie się działo. Zapraszam serdecznie. Ruszamy.
Dziać się będzie działo.
No pójdziemy na koncert noworoczny, pójdziemy na jakieś piweczko, jakieś imprezy, clubbing, zobaczymy, co się dzieje. Fajerwerki o północy oczywiście, bo po to tu przyjechaliśmy na Tajwan, właśnie żeby zobaczyć te fajerwerki. To jest jeden z najlepszych pokazów fajerwerków na świecie. Zawsze marzyłem, żeby go zobaczyć i mam nadzieję, że dzisiaj pogoda i atmosfera dopisze.
No na razie pokazuje 23 stopnie, 24 maksymalnie, a o północy do około 19-16 stopni.
No. Wszędzie są zaparkowane skutery. W Tokio, w Japonii generalnie jest ciężko z parkowaniem skutera, motocykla. Wszędzie są zakazy, nie wolno tak postawić i nie da się po prostu. A tutaj wszędzie są te skutery, bo każdy posiada skuter praktycznie i innego wyjścia po prostu nie ma. Co najchętniej piją? Piją piwo, jakieś mają różne drinki, koktajle takie jak w Japonii.
Ciężko też powiedzieć, bo nie widzimy tych ludzi, którzy chlają non stop, nie?
O. Ale znaleźliśmy w jednym 7-Eleven lokalny Strong Zero, taki 10% jakiś mózgoje, jakiś, tak, smakowy, taki mocno alkoholowy drink.
Piwo. Sikać. Truskawkowy, cytrynowy.
Trochę się boję go brać, bo będzie zgon. Na razie nie ruszam jeszcze takich rzeczy. O, jest ciężaróweczka wyborcza, zobacz, jaka ładna różowa. Za 2 tygodnie będą wybory na Tajwanie. Ciekawe, czy coś odwalą Chińczycy wtedy. To jest jakaś kandydatka, tak, na prezydentkę. A podoba mi się ta różowa ciężaróweczka. No super.
O nie, tą roślinkę jak teraz.
O, tutaj kolejka jest, zobacz. To jest legalny narkotyk, można to powiedzieć, ta roślinka. Zapomniałem jej nazwy. Na Tajwanie jest taka roślinka, takie małe kuleczki zielone. I to się je albo świeże, albo suszone. I to daje takiego kopa energetycznego, ale jest bardzo niezdrowe i niszczy zęby i też raka ust można dostać i języka tego.
Tak samo chyba jak po tytoniu do żucia, nie?
Chyba jeszcze bardziej. Nie wiem, jest bardzo niezdrowe podobno. I można się uzależnić tak samo od każdej używki. I sporo Tajwańczyków to bierze. Ale głównie już chyba takie, że tak powiem, biedniejsze warstwy populacji. To już nie jest takie cool jak kiedyś. Po angielsku to się nazywa betel nut. To jest owoc palmy, areka. To jest stymulacyjny narkotyk, który przyspiesza bodźce. Tutaj panie masaż proponują. Taki zwykły masaż, nie? Masaż rąk, masaż stóp, masaż całego ciała, masaż głowy. Ona wszystko ci wymasują. Tu jest sex shop. Prowadzę taką babcię. O kurde.
Walimy teraz?
A, jest woda z węża, tak? No jest woda z węża.
Buda z węża jest. A to co to są jajka?
Mhm. To chyba jest restauracja wężowa, no.
Stir fried snake.
Paczkę. Stir fried snake.
A, chyba sanke soup.
Snake soup jest. Sanke soup. No jest zupa z węża. Czy tutaj jest, nie? O, i coś chyba nawet z żółwia może mają? Chcesz spróbować zupę z węża? Możemy zupę z węża wziąć. Ale bydle.
No miałem większego, no.
Sztuczny. No sztuczny, wypchany już, nie? No zobaczmy. No, ta uliczka jest znana właśnie z potraw z węża.
To jest chyba tylko na tej właśnie, na tym street foodzie i było ich dużo, ale to jest chyba jedna tylko, która została z tego, co czytałem.
To chyba tylko na tej ulicy, nie? Mhm. Ale co, byśmy zaczęli od takiego wężyka dzisiaj? Jak myślisz?
No można szota walnąć, tak? Zobacz, kawa po polsku jest napisane.
Ale jedzonka? A jest kawa, no kawa.
Kawa jest.
Ale tą zupę też byś wszamał, czy...
Ale to nie teraz, ja jestem tak na żarty.
Nie? To jakby co, to wrócimy, bo już wiemy, gdzie jest.
No i normalnie wiesz, jest pasaż, skutery jadą.
O. Ale kolejka. No tak, skuterem jedzie po pasażu handlowym.
A ty mówiłeś wczoraj, żeby nie jarać, jak tu spali na wali jak...
<laughs> To sobie walniemy shota z węża na start. I faktycznie to jest jedyna restauracja z wężami w tamtym miejscu. Innych nie ma, tylko tam. Czyli zostało to już trochę, no, wytępione. Pewnie się niektórym nie podobało, no, obrońcy praw zwierząt i bo może też po prostu chodzi o kwestie higieniczne czy epidemiologiczne i z tego powodu pozbyli się tych węży. A 你好，还没有？多长时间？你需要多长时间？No, 25分钟.
还有25分。
Okej, ona już zaczyna wrzucać te bułeczki z sezamem, są bardzo dobre.
睡睡睡的再来。
Okej. O, zobacz, ja bym później zjadł, ale to jeszcze potrwa, zanim one się upieką, nie?
Co, kupujesz jedną?
One się pieką w takim piecu, tutaj jest bardzo gorąco, jest normalnie węgiel, to się jara i ona je wkłada, nie? To są bułeczki z mięsem, bardzo dobre to jest, 60 tajwańskich dolarów to kosztuje, one są z pieprzem, bardzo nam smakują te bułeczki, jest fajna przekąska właśnie na takim markecie, później przyjdziemy. Okej, mamy tutaj wódeczkę z węża, zapytajmy się pani.
Co to jest?
Wygląda jak jakieś larwy albo jakieś jądra, jaja, coś.
Mogą być też...
Nie wiem, ale to nie wiem, czy to w ogóle jest na sprzedaż. Zaraz zapytamy.
No nie wiem, no zobacz, szoty są tutaj, no.
No niby są, nie wiem, czy to jest. Zapytamy się. A 你好，你好，会喝吗？
要300。
300. 300. Wow, 300.
Za szota.
Drogo.
Uuu.
Uuu, <laughs> drogo.
Na dwie nóżki nie. Tak się tak?
Smacznego.
Aha.
<laughs> 干 杯, cheers, na zdrowie.
Thank you.
<laughs> Lecimy z tym koksem, widzowie. Wszystkiego dobrego, Happy New Year.
No czekaj, no szota zrobimy.
No właśnie, nagraj, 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 pijemy. Wszystkiego dobrego, wódka z węża na nowy rok. Cheers. Aaaa! Dobra. Pała, pała.
<laughs>
<laughs> 新年快乐。
新年快乐！
Ah. Dobra wódeczka.
Nie jest mocna.
Taka trochę taka ten, przepraszam, pieprzowa w smaku. Rozgrzewa teraz bardzo przyjemnie w żołądeczku. Dobro jabaj. To teraz możemy pójść w takim razie na masaż. Tu masz co? 400 za foot massage, 40 minut. And shoulder massage. Masz taki set. Ja myślę, że to byłoby dobre. Shoulder massage i foot massage. Czyli to, czego ja potrzebuję na przykład, nie? Stópek i ramion. Ile wyniesie za ten wyjazd? No szczerze powiedziawszy, Tajwan jest drogi. Znaczy ja bardzo dużo wydałem pieniędzy na bilet i hotel. Przez to, że teraz jest Sylwester, to było ekstremalnie drogo. Po prostu było bardzo drogo, jeśli chodzi o bilety i hotele. Drogo jest. Powiem wam, na Tajwanie, no przez to, że przez Sylwester.
Zobacz.
Ile wyjdzie za ten wyjazd? No wyjdzie sporo, bo mówię, za bilety zapłaciłem 5000 złotych, za hotel 2300 to już jest 7000, plus wydatki na miejscu, myślę, że jest 10 koła, 10 tysięcy za tydzień. No. Bilet był drogi, bo to na Sylwestra. Na Sylwestra ceny są kosmiczne. Wiadomo, bo dużo osób przyjeżdża na Tajwan na fajerwerki, na ten Taipei 101, więc było drogo. Normalnie cena w jedną stronę to jest tutaj ile? 1500 zł może? 1400 zł? O, 你好。我们想 masaż? Hmm? No, 没有. O rezerwację się pyta. Dziadek będzie nas robił. Fajnie, bo jego dziewczyna robi. Będzie dziadek. Ale może dziadek dobry jest. Two people. A foot and shoulder. No to zamiast jeszcze.
Stópka na masaż?
Stópka na masaż, no.
Na ostre?
Na ostry masaż, tak. Będę zlizywać ci ze stóp.
O kurwa, wezmę sobie tego kciuka sobie wysmaruję Karolina, będziesz ssał. Rozwalić, wiesz, zobacz.
Tak? Do tyłu?
Nie ma lekko, o, jadę.
Uuu.
No, stary dziadek idzie pomasować.
Może przed wyjazdem trzeba będzie zrobić tylko ramiona. Takie potężnie, na godzinę czy coś.
Dziadek patrzy na ciebie, jakby chciał cię zaraz łyżką po ryju walnąć.
Hop.
I zobacz, że jest różnica. Lewa i prawa.
Mhm. Uff. No, bardzo ciekawe doświadczenie, widzowie. Płacimy, wychodzimy dalej, idziemy na kawę. Idziemy na kawę, zwiedzimy taką starą uliczkę. Fajnie było, podobało mi się. Nóżki teraz takie. Woo! I feel good. 你好，有吗？还没有。O, nie ma. 25分钟。O, już się wyprzedało. Tak wszystko się wyprzedało, co zrobiła. Ja cię kręcę, spóźniliśmy się. Bułeczki się sprzedają jak świeże bułeczki, no. Zobaczcie, jaka to jest przestrzeń ogromna. Tam jest rzeka za tymi chaszczami, nie? I tam jest New Taipei, nowe Taipei. Dobra, niech będzie ta papryka, już tyle wleciało faktycznie.
To może papryka obsypana z Karoliną.
Znowu mam pusty żołądek prawie, no.
No jaki pusty, przecież jadłeś.
No zjadłem tylko onigiri.
Jeszcze jest kolacja z wczoraj.
No i nie mam nawet czym tego zagryźć, żadnego jedzenia nie ma, no.
No dobra.
No jeszcze kawałek masz. Nie no. Jak? Dobrze? Lepsze niż kawa. Pobudza od razu, co?
<clears throat> A wiesz, co najbardziej pobudza? Kąpiel w rzece.
Wskoczysz?
Ty wskoczysz zaraz.
<laughs> No trzymaj stabilnie tą kamerę. La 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 la. Masz papryczkę do tego?
Kończymy na papryczkami.
Jeśli ja się martwię o niego.
Co tu mają? Pani naleśniczki robi. Do not touch. Z czym to jest?
Masz red beans, peanut, peanut, custard, pepper.
Naleśniczek. Czekaj, ja sobie taki tłusty naleśniczek wezmę. A 一个花生. A, 还有什么? Okej, czego? Mam naleśniczek z sezamem. Dobra. Cieplutki jeszcze. Jak mieszkałem w Chinach, to jako biedni studenci kupowaliśmy taką najtańszą wódę. Taka była buteleczka za, nie wiem, 10 yuanów, to jest tam 4 zł. Ja cię kręcę, smakowało jak paliwo rakiety. Straszne to było, prawda.
No ale i proponujesz mi, żebym teraz wziął, tak?
Ale to może mają lepszą, nie? To tam piliśmy najtańszą jakąś. Tym, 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 piweczko.
Tu masz jakieś miodowe znowu.
O, miodowe piwko jest. O, żołądkową gorzką to bym wypił, no była dobra. No niestety to tajwańskie piwo jest tak słabe, że w sumie to lepiej jest pić właśnie japońskie, nie? Tu jest taki drink smakowy też, mocny 7% ma. To taki pewnie strong zero lokalny po prostu. Co, na zdrowie, kampai. Startujemy sobie, ale kurde, ale się zrobiło czarno. Idziemy na koncert, zobaczymy, jaki jest vibe. Trochę posłuchamy, tam jest Taipei 101, będą fajerwerki. Pum, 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 pał, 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 pał będą wystrzeliwać. Dawno już nie byłem na Sylwestrze z fajerwerkami. Mój ostatni Sylwester z fajnymi fajerwerkami był w Pjongjangu. Dosłownie 4 lata temu, przed pandemią, nie? Byłem jako jeden z ostatnich polskich turystów w Pjongjangu. Na Sylwestrze było mega. A w Japonii nie ma pokazu fajerwerków, jest trochę nudno, nie? Nic się nie dzieje, tylko są... Idziesz do świątyni w nocy, są jarmarki, okej, jest nawet taki ładny, mistyczny klimacik, ale no nie ma jakiejś imprezy fajerwerków, niewiele się dzieje, koncertów nie ma. Chyba musisz pomóc koledze, bo coś nie może otworzyć. No, jest.
<laughs> 新年快乐, Happy New Year! Jej!
Happy New Year.
Ampai! Ampej! No, uratowane. No, wszystkie dziewczyny twoje. Czy ten pokaz fajerwerków będzie dużych rozmiarów? To jest jeden z najbardziej, najbardziej znanych pokazów fajerwerków na świecie. On jest dość spory. No ten cały wieżowiec będzie eksplodował w fajerwerkach dosłownie.
Miejmy nadzieję. <laughs>
Co ja myślę, że będzie fajny pokaz. I też nie ma jakiejś takiej ekstremalnej tutaj organizacji ruchu, nie? Jest trochę tam policji, ale nie tak w Japonii, że byłby tutaj cała dywizja po prostu policji, nie?
Znaczy, bo tutaj jest coś, ulice są pozamykane.
Tak, zamknęli ulicę, jest spokój, dużo miejsca, nie ma żadnego niebezpieczeństwa, że ktoś się stratuje od razu, bo jest po prostu dużo tej przestrzeni. DJ Mo. Czekamy na występ dzieciaków tutaj. Kyoto tak samo. O. Wow. O.
O, może być.
O, i fajnie, fajnie, fajnie pograli. Hey guys, Happy New Year! Woo! What do you have? What are you drinking? Give me. Yeah, Happy New Year! Happy New Year! Ah, let's go. One more? Oh my God, what is this? This is whiskey?
Grzeb podarował subika dla ZAGRALAMWZYC i E91.
Whiskey. Fuck, let's go. Yeah, welcome.
Dziękujemy, Grzeb gifted a tier 1 sub to ZAGRALAMWZYC i E91.
Taiwan, Taiwan number one. Taiwan number one. Happy New Year, guys. Happy New Year! Thank you, thank you. All you can drink, Michał, za darmo rozdają.
Trzeba będzie stać.
Co?
Trzeba będzie stać.
O, czy to już jest ten moment, że wszyscy wstają? No nie wiem, czemu oni wstają wszyscy, no. 5 minut, Michał. Myślisz, że wytrzyma stream przez 5 minut?
Damy radę. 4 minuty. Presja.
3 minuty, 2 minuty. O, jest licznik, ale czad.
Jest.
20 sekund. 10, 5, 4, 3, 2, 1. Wow! Wow! Wystrzeliło! Wszystkiego najlepszego! Woo! Wow!
Jazda!
Lecim z tym. Wszystkiego dobrego, widzowie.
Wow, wow, wow.
Witamy w 2024.
Wow. Wow. Oj, ale piękny. 5 minut nawalało.
Dali radę!
Dali radę. No dobra, kierujemy się z powrotem na imprezową część Tajpej. Zobaczmy, co tam się będzie działo. Idziemy, dawaj. Skręcaj. Chodź do młodzików. Hello! Happy New Year, Twitch! Hello Poland! Cześć! Na zdrowie! Michał zaczął bounce czuć. To już jest ten moment. How did you enjoy fireworks, Taipei 101?
Yeah.
Yeah.
How?
How did you like it?
Oh, that was Yeah, I'm Taiwanese.
You're Taiwanese?
To tell the truth, it's the same every year. Every year.
Same every year?
Yeah, fireworks the same every year.
Holy shit. Oh, cześć! Oh, you know cześć! Cześć! O, dzień dobry! Oh, okay, so you're very good. Okay, so easy now. Just say Happy New Year. Szczęśliwego Nowego Roku.
Oh!
Yeah, we're on Twitch, baby.
Happy New Year!
We're on Twitch and Kick.
Happy New Year!
Niesamowite, zobacz, tu już ekipa cały czas musi zbierać śmieci, bo inaczej cała ta ulica byłaby totalnie zajechana, nie?
A co zrobiłeś 5 minut temu?
No właśnie dlatego.
<laughs>
Dobra, moi drodzy, no czas się chyba żegnać na dzisiaj. My idziemy spać. Życzę wam wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego w nowym roku 2024, udanego Sylwestra. No jeszcze raz dziękujemy za dziś. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, a tak jak my. Wszystkiego dobrego, no. Takie masz temu do gozaimasu, ganbatte, ne?